Witajcie. Dzisiaj, czyli w momencie, kiedy nagrywam ten filmik trzynastego, na szczęście nie piątek, spokojnie, <laughs> trzynastego we wtorek, jaki kwiecień, tak, trzynastego kwietnia ogłoszono wprowadzenie nowej epoki na serwer, na polskie serwery, czyli epoki Wenus. No i, i tutaj chciałbym omówić kolejną perełkę, która się pojawi w grze, właśnie dotyczącą tej epoki. Wejdzie to za dwa dni od momentu nagrywania filmiku, więc myślę, że niektórym się przyda. Tutaj są też jakieś tam detale odnośnie tej epoki, natomiast um, przejadę przez to szybko, tak chwilkę może zatrzymam. Jeżeli ktoś chciałby poczytać zamiast wchodzić na forum, ponieważ to zostało ogłoszone na forum, to może sobie spauzować i popatrzeć, co tutaj jest napisane. Popatrzeć, tak. Natomiast my zaraz przechodzimy do perełki, ponieważ ten filmik właśnie dotyczy nowej perły, która się niebawem pojawi, a większość osób, co będzie oglądała ten filmik, już pewnie ta perła będzie stała. Także nazwa tej perły to Latająca Wyspa. Jej rozmiar to cztery na sześć, także nie jest zbyt duża. Bardzo ładną ma grafikę moim zdaniem, bardzo mi się podoba. Nie jest tutaj jeszcze wspomniane, ile będzie, ile będzie ona kosztowała w kontekście, w kontekście towarów, natomiast podejrzewam, że będzie w okolicy tysiąca każdego towaru ze wskazaniem na troszkę mniej. Także tyle się mniej więcej tego spodziewam. Perełka, jak wspomniałem, dość nie za duża, cztery na sześć. I co ona oferuje? Przede wszystkim tutaj jest opisane, tą perłę będzie można, będzie działała w ogóle w momencie, kiedy będziemy mieli, mieli aktywne i będziemy prawdopodobnie robić osady kulturowe. Jak często będzie się to pojawiało, nie jestem pewien, czy to będzie zależało od prędkości robienia osad, czy coś, ale mniej więcej to będzie pewnie tak w miarę standardowo. Zresztą przekonamy się, jakby co, to zawsze moż-, można jakieś tam swoje spostrzeżenia pisać w komentarzach, może ja coś później dopiszę, zobaczymy. No i będzie można od czasu do czasu właśnie zdobywać takie tajemnicze odłamki w takiej osadzie kulturowej. I te odłamki mogą być pospolite, niepospolite i rzadkie. No i tutaj nam się od razu kojarzy, kojarzy świątynia reliktów i rzeczywiście to jest bardzo do, podobne do świątyni reliktów, co zresztą w dalszej części filmiku zobaczymy. No i oczywiście, i oczywiście poziom perły będzie decydował o zwiększenie, zwiększeniu szansy pojawienia się odłamka, jak i również zwiększenie szansy, że będzie on rzadki, czyli to jest analogiczne, ale analogiczne do świątyni reliktów. Yy, tylko taka różnica, że ta perła jest mniejsza od świątyni reliktów. Yy, świątynia reliktów zabiera trzydzieści sześć kratek, tutaj tylko dwadzieścia cztery. Także Różnica jest całkiem spora, jeżeli chodzi o wielkość. Ok, tutaj tam są jednostki, te inne sprawy to tam w szczegółach sobie później zobaczycie, jak wejdzie to perła i epoka. Natomiast jeszcze przejdziemy tutaj do jednego aspektu. Te tajemnicze odłamki, co będą dawały, opublikowano, jakie nagrody będą dawały. No i tutaj widać po raz kolejny podobieństwo do, <laughs> do świątyni reliktów, natomiast jest taka mała, delikatna różnica. Mianowicie relikt rzadki będzie mógł, będzie miał jakiś, jakiś tam procent szansy na, na to, żeby oddał tajemniczy odłamek. No i ten tajemniczy odłamek właśnie jest jedną z sześciu nagród, którą można znaleźć w, w rzadkim odłamku. No i jak się go zdobędzie, to w zależności od tego, jaką osadę robimy, jeżeli robimy Wikingów lub Japonię, dostaniemy trzysta losowych towarów z naszej aktualnej epoki. Natomiast jeżeli dosta- dostaniemy w osadzie starożytnego Egiptu lub Azteków, no to otrzymamy wtedy sto pięćdziesiąt P R-ów. Podejrzewam, jaka jest moja opinia na ten temat? Moja opinia jest taka, że ten tajemniczy odłamek, znaczy oni tutaj wymuszają wybór pewnych osad pod względem nagrody z tajemniczego odłamka. Znaczy on pewnie może jakoś mega rzadko, mega często nie będzie wpadał, ale myślę, że niektórzy będą się kierować wyborem osad z powodu właśnie tego tajemniczego odłamka. Także no kwestia, kwestia wyboru. No, y, y, osada feudalnej Japonii moim zdaniem tutaj pójdzie całkowicie w odstawkę, bo nie dość, że daje towary, a nie P R-ki z tego tajemniczego odłamka, to jeszcze i tak to nie była zbyt popularna osada. Także pójdzie całkowicie w odstawkę. Y, moja ulubiona osada Wikingów niestety tutaj nie będzie tego dawała, no ale trudno się mówi. Natomiast osada Egiptu i Azteków to są takie osady całkiem spoko i one będą tutaj mogły dodatkowo dawać sto pięćdziesiąt P R-ów. No oprócz tego z, rzad-, z rzadkiego odłamka będzie można zdobyć pięć planów perły architektury, medale, zestaw do ulepszenia, renowacji, przechowaj budynek. Muszę przyznać, że ja wiem, że to tam się jakoś mega nie różni od, od tego, co tam jest w świątyni reliktów, chociaż trochę się różni, ponieważ na przykład w świątyni reliktów można było dostać tarasy rolne na przykład i takie inne rzeczy. W każdym razie tutaj, tutaj jestem troszeczkę rozczarowany, jeżeli chodzi o nagrodę, nagrody z rzadkiego reliktu. I jakoś spodziewałbym się troszkę lepiej. No ja rozumiem ten zestaw ulepszenia, renowacji, te rzeczy, ale te rzeczy tak naprawdę łatwo wpadają w każdym evencie. Nawet jak się na, na to nie poluje, to zawsze coś tam wpadnie z tego, albo właśnie jak się robi wyprawy. Dlatego jakoś taki nie jestem przekonany, no ale rzadkie, rzad-, tak to wygląda właśnie. Natomiast jeśli chodzi o odłamek niepospolity, to tutaj moim zdaniem są najlepsze, znaczy jak najlepsze, no po prostu ludzie bardziej na to by polowali, ze względu na to sto P R-ków, towarki zawsze się przydadzą i, no i przyspieszenie produkcji zaopatrzenia monet, no to tam akurat aż tak bardzo nie jest potrzebne, chociaż produkcja zaopatrzenia, przyspieszenie może się czasem przydawać, jeżeli chcemy troszkę przyspieszyć co to i owo. Natomiast w każdym razie jest to bardzo przybliżone do nagród z świątyni reliktów. Nie wiem jeszcze, jaka będzie częstotliwość zdobywania tych odłamków i w ogóle możliwe, że to będzie zależało też od levela perły i w ogóle. To się okaże, jak coś, to zapraszam do komentarzy pod spodem. Natomiast pospolity odłamek, no też, tak, oczywiście znowu będzie podobne nagrody dawał co, co właśnie w świątyni reliktów. Natomiast tutaj będzie takie, taka różnica, na przykład jeden lub dziesięć jednostek wojskowych, takie, takie tam mała różnica, czyli albo, albo jedna to tam niewiele, albo całkiem spora liczba wpadnie jak na taki jeden pospolity. No i oprócz tego jakieś perki, towarki. Także tak to wygląda ta perła. Nie jest to perła moim zdaniem obowiązkowa do stawiania. Zobaczy się jeszcze, jak to będzie z tą częstotliwością zdobywania tych odłamków i w ogóle. Jeżeli częstotliwość będzie podobna do, do zdobywania tego w świątyni reliktów, no to siłą rzeczy ta perła będzie lepsza od świątyni reliktów z uwagi na to, że jest mniejsza o dwanaście kratek. No i tyle, i jest ładniejsza. No ale oczywiście, oczywiście wbicie odpowiedniego levela tej perełki na pewno będzie kosztowało więcej niż takiej świątyni reliktów, no ale cóż, te perki trzeba na coś przeznaczać, prawda, to jest jednorazowa inwestycja, dlatego, dlatego jakoś bym, <laughs> jakoś bym do tego nie podchodził zbyt dramatycznie czy coś. W każdym razie, no jeżeli ktoś trzyma świątynię reliktów, to też warto to postawić, prawda? Tylko jeszcze zależy to od, od tego, jak będą te odłamki wpadały, czy na przykład będzie to wymuszało aktywną grę w osadach i w ogóle. Ja może nawet niepotrzebnie dywaguję na ten temat, ponieważ to wszystko w miarę szybko się wyjaśni. Natomiast jakąś tam opinię na temat perełki już mam i wiemy, co może, co może nam tutaj zaoferować, dlatego myślę, że zarówno ja, jak i wy już mniej więcej mamy opinię na temat tego, czy stawiać tą perłę. Osobiście myślę, że postawię, natomiast nie będę tego robił od razu, ponieważ będą szalone ceny towarów i takie tam, chyba że coś tam po znajomości się trafi. Także, ale myślę, że myślę, że warto to stawiać, chociaż obecnie nawet nie robię osad i nie mogę za bardzo robić, ponieważ uparłem się, żeby nagrywać odcinki właśnie z osad jeszcze.
I, i to nagrywać, dlatego chcę w kolejności pewnie robić, dlatego teraz nawet osad nie robię, więc nie byłoby to dla mnie jakieś zasadne stawiać tą perłę, skoro bym z niej na razie nie korzystał. W każdym razie perła jest całkiem fajna, ale to nie jest nic obowiązkowego do stawiania. Mam nadzieję, że przybliżyło Wam to troszkę sytuację. I jak coś, dzięki za, za obejrzenie filmiku i zapraszam do kolejnych. A tymczasem ten wrzucę do playlisty z perłami w trochę innej kolejności, no bo to jest, to będzie końcowa właściwie perła, bo po kolei wrzucałem, natomiast no skoro jutro, właściwie za dwa dni ona się pojawi od tego filmiku, co nagrywam, no to pomyślałem, że, że zaprezentuję to i owo. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, Selfir.